Hej, hej, witam Was serdecznie. Ja dzisiaj jestem mega zaskoczona i nie wiem w ogóle, co się dzieje. Mój syn kazał mi przygotować ekipę z bajki o Scooby Doo. Przygotowałam. Kazał mi przed autem rozsypać jakieś dziwne rzeczy. To ja sypię. Przygotowałam piasek kinetyczny, zielony, miałam pod ręką. I moi drodzy, mam jeszcze plastelinę metaliczną, złotą, więc może ona też, także się przyda. Położę ją, nie wiem, może o tutaj, żeby mi, nie wiem, co to ma w ogóle być za niespodzianka. Kładę ją tutaj, tak niech sobie leży. Dobra, widzicie? No i co dostałam? Dostałam oto takie pudło. Spojrzałam już do środka. W środku są takie dziwne, nie wiem, to w, w sreberko zapakowane. Nie wiem co. Ile ich tutaj jest? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Słuchajcie, osiem takich dziwnych rzeczy. I nie wiem, nie wiem, co wam powiedzieć, bo nie wiem, co to jest. Będziemy otwierać chyba, nie? Dobra, otwieramy. Otwieramy. Ja tu sobie jeszcze resztę wyciągnę. Dobra, zaczynamy. Wiecie co? Scooby Doo, dziwne rzeczy przed autem. Czyżby to nie były, czyżby to były, już wam, potwory! Wow! Powiem wam, że mega się cieszę, ponieważ miałam całą ekipę detektywów, a nie miałam ani jednego potwora ze Scooby Doo. Wow, ekstra! No dziękuję bardzo! Patrzcie, dostałam wilkołaka. Ekstra, ruszają mu się ręce, a nogi nie, nogi nie. Ruszają mu się ręce, włosy wystają i ze spodni, i z rękawów. No super, teraz ekipa Scooby Doo będzie miała kogo gonić. Mamy wilkołaka. No, patrzymy, kto tutaj będzie. O, widzę coś tutaj już białego, widzicie? Chyba będzie jakiś duch.
Duch, potwór. Niby jest różnica. Wow! I wiecie co? Coś mi się wydaje, że to jest z tych świecących w ciemności, widzicie? Ale ekstra! Oj, to teraz będę straszyć po nocach. Oj, będę. Ty chyba zasłużyłeś na trochę plastelinowej mazi. Ha? Nie mogę się już doczekać. Otwieram następną. Ciekawe, co to będzie. Wow, też duch, duch pirata. Wow. A wiecie, czego wiem, że to duch pirata? Bez zastanowienia powiedziałam, nie? Bo oglądałam odcinek właśnie z duchem pirata. Był identyczny. Widzicie? Tutaj nawet ma znak czaszka z dwoma takimi kośćmi na krzyż. To jest znak pirata. Wow, mam duchy. Ciekawe, czy w następnych opakowaniach tu jest takie większe. Też będą duchy, czy może coś innego. Patrzcie na minę Scooby Doo. Przerażona, nie? Ła, tyle potworów! Ła, głowa w piasek. Mm, tu jest piasek. Głowa w piasek. Mm, nie martw się, Scooby Doo, damy radę. Obserwuj tutaj z nami, co się dzieje. Ja jestem mega szczęśliwa i zadowolona. I patrzcie, chyba jeszcze będę miała więcej potworów. O, coś tutaj wystaje. Widzicie? Wystaje. Czyżby to był bagienny potwór? Możliwe. Możliwe. Wow, bagienny potwór. No ja. Super. Bagienny potwór mieszkał w jeziorach, takich bagnach, nie? Pamiętacie, jak Scooby Doo go gonił? Z, z, zazwyczaj na niego trafiał właśnie Scooby Doo z kudłatym. Oho, jestem bagienny potwór. Ile nam zostało jeszcze? Raz, dwa, trzy, cztery opakowania. Ej, kto to może być w taki kształt? Tutaj wystaje gizłota, stopa. Zaczynamy od stopy, co? Zaczynamy od stopy. Ja, wiecie co? Ja już chyba wiem. Patrzcie. Wydaje mi się, że to będzie Drakula. Mm, no ekstra, Drakula. Wow, no jest świetny. Jest po prostu genialny. Ale wow, a ręce mu się, no ruszają się, oczywiście. Drakuli by się nie ruszały. Sprawdzam, bo wiem, że w Scooby Doo zawsze na końcu potworom zdejmowali maski, nie? Ale nie, tutaj się głowa nie zdejmuje. Nie ma maski, jestem prawdziwy Drakula. Ja wam dam maskę. No super, jestem mega szczęśliwa, mega po prostu. Drakula, jesteś genialny, genialny. Dobra, lecimy dalej. Kto tu może być? Co za potwór?
No, moi kochani detektywi, ale będziecie mieli teraz roboty. Te potwory wam spokoju nie dadzą. Mm. Patrzcie, jak śmiesznie wygląda. <laughs> Głowa wystaje w tej folijce. W tym sreberku. Uwolnić mnie, jestem zombie. Tak, zombie świecący w ciemności. Super. Następny duch. Skakuj. Jaka ekipa. No, ja jestem, co już wam mówiłam, no, szczęśliwa, szczęśliwa i tyle wam tu powiem. Wow, ale będę mogła wam teraz świetne filmiki nagrywać ze Scooby Doo z takimi potworami, słuchajcie. Zombie, wow, jestem zombie. No super, ręce się ruszają, głowa tu nic, ręce ruchome i to jest najważniejsze. Wow. Ostatnie, ostatnie. Och, boję się otwierać, co tam będzie. Dobra, zaczynamy, nie ma co się bać. Nie ma co się bać. Tu chyba będzie głowa, dobrze ustawiłam, co? Ja. Ognisty potwór. No oczywiście, że ognisty. Zobaczcie, ognisty potwór. No super. I ręce i w łokciach też się zginają. I nogi mu się zginają. O, no widzicie, taka ekipa, to mi się podoba. Są detektywi, są potwory, można się bawić. Jest glutowata maź, jest następna glutowata maź, tu potwory mogą zostawiać, widzicie, swoje ślady. I Drakula, e, wyciągaj, i Drakula, i ognisty potwór zostawia ślady. No super. No to co mi teraz pozostało? Tylko żegnać się z dziećmi i dawaj do zabawy. Słucham? Czekajcie, bo coś mi tutaj mówią. Co? Wiecie, co oni chcą zrobić? Oni chcą dać mi łapkę w górę. Ej, nie no, jeśli potwory dają mi łapkę w górę, no to słuchajcie, to wy chyba też mi dacie łapkę w górę, co? <laughs> Wszyscy dają łapkę w górę? Wy też chcecie? No okej. No to ekstra, ale super. No to do zobaczenia, dzieci. Żegnam was, a te łapki w górę dedykuję dla was. Bye, bye. Żegnam. Trzymajcie się i dla was łapa w górę.